Siema wszystkim. Witam wszystkich kolejnego dnia. Wyjazd z D B I. Musiałem pobrać rano kontener na ósmą godzinę znowu do Dodaka. A co drugie to zobaczymy. Nawigacja pokazuje siódma pięćdziesiąt trzy. A więc można pobrać tu kontenerek i się z tego D B I się wyrobić. Chociaż mi to zwisa i powiewa. Na którą zajadę, to zajadę. No i zobaczymy, jak ten dzisiejszy dzionek będzie wyglądał. A w Holandii ostatnimi czasy się dzieje
Rechts abbiegen auf Dann in die nächste Straße links abbiegen.
protest rolników. Inne grupy społeczne zaczynają się do nich przyłączać. A jak to będzie wyglądało w dalszym ciągu? O, nawet nie zajadę na zielone. To zobaczymy. Chodzi o zmiany klimatyczne.
An der Ampel links abbiegen, dann rechts fahren.
I mają rację. W Polsce nic się nie dzieje. W Polsce nikt nie ma ochoty dupy ruszyć ze względu chociażby na wysokie ceny paliw, bo jakby Polacy tłumnie ruszyli, zablokowali ulicę swoimi samochodami osobowymi, wyszli nawet z bucika, że są zbyt wysokie ceny i cały naród by ruszył, to ceny by spadły. Bo prawda jest taka, że nie mieli podstaw do tego, żeby podnosić ceny tak jak na całym świecie. No ale co? Każdy pretekst jest dobry do tego, żeby ograbić zwykłego człowieka. Jak widać na zachodzie, w tym w Holandii, ludzie mają dość i też od Holandii się zaczęło, jeśli chodzi o protesty przeciwko kowidowii. Także nasz naród niby taki waleczny, taki nigdy nie poddający się, taki mocny. Tak naprawdę w ostatnim czasie to pizdowatość jest w Polsce. Nikt nic nie zrobi, nikt się nie ruszy. Każdy lagę kładzie. Widać, ludziom odpowiada cena benzyny po osiem złotych, drożyzna w sklepach, podwyżki stóp procentowych, rat kredytowych. Dobrze się ludziom w Polsce żyje, po co będą wychodzić na ulicę? Kurde. I na miejscu Dodaka. No, zobaczymy, czy tam coś stoi, czy nie stoi. Nie ma nic. Nie ma nic. Także będzie szybko, że tak powiem.
Tam też nikt nie czeka. O nie. Pierwszy, pierwszy! Pierwszy! <laughs> Chłopaki się wczoraj pytali, kurwa, gdzie masz drona? Ja mówię, nie chcę się nagrywać ostatnio dronem, kurwa. Nie mam, nie mam humoru, kurwa, na drona. Szef się przyczynił do tego, że, że nie mam takiego zapału jak wcześniej, kurwa. No chłopaki, cofiemy czy nie cofiemy? Cofiemy czy nie cofiemy? Lusterko się kurwa nie da ustawić. Zjebane takie jest. Telepie się. Dzisiaj ten wsteczny, dzisiaj ten wsteczny kurwa wolniejszy normalnie działa. Wczoraj wyskoczył dwa razy, kurde. Już mają ładnie poprzygotowywane. Kurde, ile oni tego wysyłają. To jest jakiś bardzo, bardzo dobry biznes. Codziennie po kilka kontenerów. Załadowane. Zeszło troszkę. Bo jeszcze przenosili to tutaj nie cofnę, nawrócę sobie trochę inaczej. Fajne chłopaki z Bułgarii. Miło się tu zawsze, kurde, spędza czas. Powiem szczerze.
I zawsze jak się jedzie gdzieś tam, gdzie obcokrajowcy ogólnie tu pracują, a więc firmy, gdzie jest trochę Turków, Bułgarów, Rumunów, obcokrajowców ogólnie, no to zawsze jest zdecydowanie lepiej niż na niemieckich firmach, tam gdzie dużo Niemców, o tak powiem.
Auf der schnellsten Route.
To jest zdecydowanie lepiej. Bardziej ludzkie, koleżeńskie podejście. Nie takie typowo służbowe. Dodak, dodak, panie. Teraz jest pytanie, kurde, czy jest korek. Zaraz sobie muszę Google Maps sprawdzić, jak wygląda droga do Frankfurtu. Bo nie mam zamiaru tam stać, kurde, w tym korku. A niepotrzebnie objeżdżać, no to też tak średnio bym powiedział. Sprawdziłem i faktycznie jest zablokowane, kuźwa. W jednym miejscu jest pokazane dziesięć minut, w drugim sześć, ale dosyć długi fragment jest na czerwono. Także ja to chyba objadę dookoła. Tutaj na Google Maps sobie zaznaczyłem. Będę widział mniej więcej, jak to wygląda względem siebie. Ale wygląda to naprawdę nieciekawie. Także lepiej objechać.
Rechts abbiegen in die Straße, dann in die nächste Straße links abbiegen.
Po co ty się, chłopie, zatrzymujesz, jak to widać, kurwa, z kilometra, czy ktoś jedzie. Mercedes! Mercedes!
Rechts abbiegen auf den Lochring.
Tam wiem, że można też prosto pojechać, ale... Jadę tędy, panie, kurde, jadę. Jedziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Byłem zdać kontener na Ost. Jest, kurde, już pół do jedenastej. Teraz muszę jechać na West, pobrać kontener. Jak wiadomo, tam się jedzie jakieś pół godzinki. Na miejscu trzeba liczyć z godzinę. Czyli z półtorej godziny, a więc powiedzmy sobie, że o dwunastej uda się wyjechać z West. Jak się uda o dwunastej z West wyjechać do Mannheim, do jakiejś firmy. Półtorej godziny znowu jazdy, kuźwa, jak nie dwie. Bo z West będzie coś może nawet koło dwóch. Termin czternasta trzydzieści. Także kuźwa, no nie zapowiada się zbyt krótki ten dzień i później znowu na Ost oddać.
Zobaczymy. Miałem telefon dzisiaj, dzwonili do mnie z jednej firmy, czy szukam pracy. Także ja tam byłem raz na rozmowie. Nie dogadałem się co do kasy. To było gdzieś półtorej roku temu. No i teraz dzwoniła do mnie babka. No nie wiem, kurde, czy gdzieś moje stare jakieś ogłoszenie znaleźli, czy coś, bo czy pan szuka pracy jako kierowca, kurde. Kuźma, może znaleźli gdzieś moje, bo ja nie dawałem żadnego ogłoszenia. No i dwa siedemset powiedziała mi brutto, plus Speisen i Weihnachtsgeld cztery do, cztery do sześciu stopów. Z pieczywem chyba, bo to Bäckerei piekarnia. No na pewno trzeba załadować auto i rozładować. No, jak piekarnia to się podjeżdża pod sam ten, to tam ani nic ciężkiego, ani skomplikowanego. Ale no pieniądze tak średnio. Ja mówię, że jak dwa i pół na rękę dostanę na początek, to możemy dyskutować. No to ona porozmawia, może mnie zaproszą na rozmowę. Czy pracujemy? Tak, aha, ile pan pracuje? No ponad roku, czyli cztery tygodnie wypowiedzenia. <laughs> Oni już wiedzą, ile wypowiedzenie trzeba, kurde, od razu, już tak, idź pan, zrób pan wypowiedzenie, kurwa. Fa. Nigdzie nie chcą zbyt dobrze płacić, nie no, za, za mnie jak dwa i pół to nawet nie ma co, nie? Teraz, kurde. I rozmawiałem też przed chwilą z gościem, z tym, co wam mówiłem, że byłem raz e, w tej firmie, e, jeśli chodzi o kontenery. I co mi gość mówił, to mają te Scanie, Volvo i tak dalej, nie? Dobre samochody, można powiedzieć. I pytałem się gościa, ile ma, a on mi mówi, że ma dwa i pół. To mu musieli podnieść, mówi, że, że podwyżkę dostał, że ma dwa i pół na kontenerach po roku, że teraz po roku dostał, że ma dwa i pół. No ale kurwa, tam jest trochę zapierdol, nie? Taka sytuacja. Także trzeba by się dogadać gdzieś.
Ciężko, ciężko, naprawdę ciężko, kurde. Głównie to wszędzie ciężko z kasą się dogadać. Do roboty chcą wszyscy, ale płacić nie, nie chce prawie nikt. Dobra, trzeba lecieć na West, pobrać kontener i zapierdalać, kurwa, dalej. Oddałem kontener na Ost, pobrałem z West, dojeżdżam do Mannheim. Termin czternasta trzydzieści, według nawigacji czternasta sześć, ale tu jest zakorkowane. Półtorej kilometra. I uj wie, ile to potrwa. Taka sytuacja. Byłem się zameldować. Powiedzieli mi, że piątka. Położyłem tu papiery, kuźwa, nikogo nie ma. Więc trzeba będzie się tu ustawić. Trzeba zobaczyć. Po co ten kluczyk biorę, kuźwa? W ogóle pewnie trzeba będzie obniżyć ten kontener, chyba że on sobie ten podjazd postawi z daleka. No i chuj. Tu, panie, tylko jest meldunek. Pod kurwa dwójkę. A tam stoi auto pod dwójką, także musisz kurwa zaczekać. Stoi tutaj, o. Maksymalnie piętnaście minut, kurwa. Okej. Młotki w mordę jeża.
szesnasta czterdzieści. Kuźwa, ponad dwie godziny. Ponad dwie godziny i przyje-, przyjazd osiemnasta, więc kontenera dzisiaj nie oddam. Jadę od razu na plac. Spierdzielam do domu. Tak to wygląda. Lipa. Z tą drugą turą. Strasznie popieprzona. Strasznie popieprzona ta druga tura. Żeby kurde o godzinie dziesiątej skończyć pierwszą i tyle czasu, to jest nieporozumienie, kurde.
Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen und in die Rheinvorlandstraße fahren.
Wyjdzie dzisiaj prawie dwanaście godzin, jak zajadę na czas i wyjdę z firmy po piętnastu minutach od przyjazdu, no to wyjdzie prawie dwanaście godzin. Definitywnie za długo.
In fünfeinhalb Kilometern geradeaus fahren.
No, teraz trzeba gdzieś zostawić naczepę. Kurwa, inteligencja zajebista, ja pierdolę. To są kurwa inteligenci. Tam mógł wjechać, to nie wjechał. Ja pierdolę, panie. Mhm. Muszę zobaczyć, jak tam ta strona wygląda.
Kurwa, wszyscy są specjaliści, a kurwa tu zostawił naczepę, kurwa. Z porażka. Dobra, wyprostuję tylko trochę. Trochę. Jebany. Powietrze spierdala. Zajebiście. Właśnie rypło dwanaście godzin w robocie. Jeszcze na koniec powietrze się zjebało. Chciałem się jeszcze zapytać, co z tym powietrzem jest. Ale się okazało, że to palcem trzeba przytkać dwa, trzy razy, kurde, nie wiem. Jakiś wentyl tam jest spieprzony, czy nie wiem, kurwa. I jeszcze jak mi to pokazywał, to przyszedł, kurwa, ten pedał, kurwa, jebany z warsztatu i się zaczął do mnie, kurwa, srać. A, że ty, kurwa, nie wiesz. Mówię, zamknij, kurwa, mordę, nie? Tak mu powiedziałem, żeby zamknął mordę i żeby spierdalał. I odszedł. A, ty musisz iść, my wypierdalaj, kurwa. Z szefem pogadałem. Mam dostać albo w piątek, w piątek prawdopodobnie, że albo w sobotę. Ja nie chcę przyjeżdżać w sobotę, pierdolę, kurwa. Mam dostać z powrotem na osiemdziesiąt procent swoje auto, którym jeździłem.
Także zobaczymy. Pyta się mnie, jak się manem jeździ. Ja mówię, dafem się lepiej jeździ. Dla mnie bez porównania. Wiem, że różne, różne doświadczenia kierowcy mają. To, tym autem jeździłem od, jak je odebrałem od nowości i, i nikt mi nie powie, bo pod względem, ten man nie ma dużo przejechane, bo ma nie wiem ile, dwieście czternaście, ale głośno w nim jest jak skurwysyn, naprawdę. W porównaniu do dafa jest głośno i, i nie jest taki komfortowy jak daf. Daf jest dużo wygodniejszy. Mi się jeździ dafem lepiej. Także no co no. Dafem mi się jeździ lepiej i tak jest moje zdanie w tym temacie. Nie mam powodu, żeby ściemniać. Jeszcze się mi zesrał na koniec, no jebany kurwa pederasta, kurwa warsztatowy, kurwa pastuch. Normalnie kurwa gonga zajebać tylko na ryj, ale co człowiek tylko problemów narobił. Eee, mówię mu kurwa dzisiaj ponad dwanaście godzin, jutro chcę krócej pracować. Nie, nie, jutro pojedziesz tylko jedną turę i tyle. No i czy masz na, czy mam na wcześniej, czy na później, nie. Aj. No ja mam na później, ale jadę wcześniej, pierdolę, to nie będę kurwa. Muszę oddać ten kontener, który przywiozłem dzisiaj i od razu na naczepę pobrać kolejny. I to wszystko, także to by było raczej na tyle dzisiaj. To by było na tyle dzisiaj, także do następnego. Ja spadam na chatę, bo już kuźwa dziewiętnasta, o szóstej trzydzieści zacząłem. Szlak trafi, kurwa, takie, takie roboty. No ale bywa czasami dłużej, no niestety. Na razie do następnego.